To, czego nie lubię i pewnie już znacie z filmu o salonie, to takich ramek tam powiesić jeden obrazek, tutaj drugi obrazek, a tam trzeci obrazek i mamy cztery ściany, trzy obrazki i nie wiadomo, co to znaczy. Nie. Ściana akcentowa, posłuchajcie, jak macie ochotę coś odświeżyć, to znajdźcie sobie jedną ścianę akcentową, którą możemy sobie w ten sposób zaaranżować, albo jakiś fajny korytarz, albo na przykład wzdłuż schodów. Też bardzo często tego używam, wygląda to wyśmienicie. To jeżeli chodzi o takie pomysły przetworzenia waszych rzeczy na wnętrza, ale możecie po prostu znaleźć super plakaty. Naprawdę tego jest bardzo dużo. Możecie wziąć plakaty też inwestycyjne, czyli plakaty, które są sztuką, też możecie wieszać na ścianie. Oczywiście zawsze możecie kupić po prostu obraz, chociaż to jest najdroższe rozwiązanie i najtrudniej to zrobić, znaczy najtrudniej zainwestować w ten sposób, ale możecie wieszać różne rzeczy na ścianach. Powieszenie czasami kilku fajnych plakatów kompletnie odmienia wnętrze. Uwierzcie mi, zaplanujcie dobrze tą ścianę, kupcie sobie duże, fajne plakaty i powieście je na ścianie, zupełnie wasze wnętrze zmieni charakter.